Kurczę, z początku pomysł tego, żeby pytać swoich, moich tych widzów o to, gdzie polecieć dalej, wydawał się na początku bardzo dobrym pomysłem. Czymś takim super, takim, że wiecie, taki feedback będzie, że wy decydujecie i w ogóle ja robię to, co wy chcecie. Problem w tym, że dobrze by było, <laughs> gdybym miał więcej widzów niż dwóch. Albo ewentualnie gdyby tych dwóch widzów mogło się chociaż raz po prostu zgodzić na ten sam sektor, żeby wybrać, no. Bo problem cholera w tym, że <laughs> jedna osoba stwierdziła, a leć do tych, do... Ja się nigdy nie nauczę. Mantis, Mantis, Mantis. Do modliszek. I do modliszek chciał polecieć świętej pamięci Serein. A do Angie chciał polecieć... Znaczy, chciał polecieć, no. Proponował, żeby polecieć do Angie Bartosz. No i teraz pytanie. Skoro mamy remis, to czy to znaczy, że ja muszę zdecydować? No chyba tak. Spójrzmy na to trochę bardziej tak... Jeśli polecę do Angie, to później nie będę miał wyboru i będę musiał lecieć do Nebuli. No właśnie, jak polecę do Angie, to na koniec odcinka nie będę mógł was spytać, gdzie polecieć. I nie będzie, te dwie osoby nie będą miały nad czym się sprzeczać. No oczywiście, że polecę do płaszczek. Zresztą dobra, uhonorujmy faktycznie wolę konającego Sereina i polećmy do płaszczek. Nie do płaszczek, tylko do... Nie mogę. Do modliszek. No i również tak, musimy się trzymać na baczności, ponieważ <laughs> modliszki są... No, są takie niezbyt przyjazne. Dobrze, zobaczmy, co tutaj w okolicy się dzieje. Nic <clears throat> nie wiem, co się dzieje, więc polećmy... No tu. Co tu się dzieje? No cóż, okazuje się, że jest pusto. Nic tutaj nie znajdziemy. Okazuje się, że... O, i mamy sklep! No dobra, sprawdźmy, co jest w tym sklepie. Dobrze, że nie wydałem kasy na żadne ulepszenie, bo może bym teraz żałował, że nie będę mógł kupić. No właśnie, czego nie będę mógł kupić? Mam tu w sumie dwa drony defensywne. Mógłbym je zacząć wykorzystywać, gdybym kupił drone control.
No niezły deal. Mógłbym sobie kupić crew teleporter. Nie. Mógłbym sobie kupić takie coś, takie ulepszenie do statku, które szybciej regeneruje moje osłony. Mógłbym kupić takie coś, co zmniejsza ilość skrapów, które zdobywam po walce, ale automatycznie regeneruje mój stan pokładu. Albo wręcz przeciwnie, zwiększyć dochody, jeśli chodzi o skrapy. I to mi się podoba, ponieważ mój żydowski zmysł <laughs> żydowskiego magazynowania absolutnie wszystkiego mówi mi, tak, weź to, będziesz miał więcej kasy i to jest takie przyszłościowe. Sprzedajmy te dwa drony, bo no, w tym momencie z nich nie za bardzo skorzystam. Zresztą wolałbym mieć drony ofensywne, a nie defensywne. Jeśli chodzi o bronię, mógłbym jedno Heavy Ion spokojnie sprzedać, bo nie jest mi specjalnie ono potrzebne. Tak, sprzedam jedno... Nie, nie, nie sprzedam, bo kto wie. Naprawię się, bo to będzie przydatne. Czy trochę paliwa kupić? No, tak. Trochę tak. Dobra, jesteśmy chyba gotowi. I wow! Ile wołań o pomoc! Cóż tu się dzieje? Kto mnie wzywa? Okazuje się, że to cywilny statek, który nie za bardzo... No coś tam im się stało z ich systemem nawigacji i chcą, żebym ich podrzucił do najbliższego jakiegoś tam punktu, gdzie mogą zostać naprawieni. Czy mogę ich tam zabrać? No mogę. Wow, dostajemy scrap! Jako taką wstępną zapłatę. I tak, należy zacząć wypruwać naprzód i kierować się tu do quest. Zobaczymy, co tutaj. Kto nas tutaj woła o tę pomoc. Znowu mała ta stacja badawcza, na której wybuchł pożar. I co będę próbował zrobić? Zadokować i spróbować uratować kogoś z nich. No i bardzo fajnie, udaje się niektórych uratować. Tam jeden z nich zdecydował się zostać z nami na pokładzie. Dostajemy też trochę skrapu. Yes! Yes! Jones jest z nami! Jones jest modliszką i Jones będzie... Jones cipuś na co on robi? Cipuś jest na broniach, on tu jest... Czy Sara jest doświadczona w sterowaniu? No nie bardzo. Więc Sarę znowu poślemy na osłony, a Jones będzie naszym nowym kapitanem. Okej, Jones. Lecimy dalej. Cała naprzód.
Cholera, niby taki... No, miałem powiedzieć, że niby taki nieprzyjazny sektor, a tu jeszcze nic takiego nie było. Lata sobie taki zautomatyzowany, ale wydaje się być zdezaktywowany. Mogę go albo obedrzeć z odłamków, albo ściągnąć, spróbować jego tam dane ściągnąć. No dobra, nawet jeśli go aktywuję, wydaje mi się, że powinienem sobie poradzić. No, jednak wszystko poszło lepiej, więc zostaje trochę tego, trochę tego. Wow! I kolejny Ion Blast. Doskonale. Ech. Później. Tak. Okej, zobaczmy, co to dokładnie jest. Zwykły Ion Blast, który trochę mniej prądu zżera, więc tak, zamienimy sobie Heavy Ion na jedno zwykłe Ion Blast. I będę miał... No tak, wystarczy, że sobie tutaj cyknę jedno i jeden cyk. I trochę się na to wykosztowałem, ale mogę sobie zasilić też Ion Blasta i mamy 3 aktywne bronie. Doskonale. Czy ja mogę strzelić? Nie, nie mogę. Trudno. No to skaczemy dalej do... Co to jest? Tak to wszędzie tutaj już statki są. No dobra. Lecimy najpierw do questa, żeby odprowadzić tych tam biednych, biednych, biednych. O, dzięki, dzięki, fajnie, fajnie. I okazuje się, że to jest sklep i mogę sobie tu coś kupić. Bardzo fajnie. Gdybym miał drony, to to by było fajne. Gdybym miał pieniądze, to to by było fajne i... No właśnie, fajnie by było, gdybym mógł uciłać 60 ze sprzedaży tego i tego. Akurat, no jak na zawołanie. Bardzo, bardzo fajnie. Sprzedaję to i to i będę sobie mógł kupić Pike Beam, którego nie będę mógł na razie używać, ponieważ nie mam tyle energii, ale jakoś sobie z tym poradzimy. Mogę najwyżej teraz zamienić Heavy Ion na Pike Beam. No i będzie ok. Lecimy, no właśnie, gdzie? Tu czy tu? To niby mam statek po drodze, no ale statki po drodze wcale nie są jakieś złe, tak? Mam okazję się nachapać. Mimo że to w pewien sposób ryzykowne, ale tak, chcę się nachapać.
No i na samym początku od razu chcą ze mną walczyć, ale to mnie absolutnie nie dziwi. Teraz zaplanujmy to jakoś dobrze. Ion Blast na pewno strzeli sobie pierwszy w osłony. On i tak trafi w osłony, nieważne w co. No to będzie trudniejsze. W takim razie zdejmujemy Jonesa, bo Jones jako modliszka jest trochę lepszym zawodnikiem w walce. Wszyscy idą na walkę, żeby szybko ich tam zepsuć. Okej, pierwszy leci Ion Blast i powinien zdjąć... Ach, nie zdjął. Okej. Cipuś mi trochę przymiera. Najpierw strzela Ion Blastem, spokojnie, wszystko jest naładowane i teraz w osłony. Ion Blast i Burst Laser. Go! Okej. Szlak, my też dostaliśmy czymś, ale teraz jak nie mają osłon, to to jest moment, kiedy mogę użyć Pike Beam. Pike Beam działa trochę inaczej niż inne lasery. Nimi zaznaczam, o właśnie w ten sposób, gdzie chcę strzelić. Pike Beam ma naprawdę długi zasięg, więc spróbujemy walnąć silniki, tlen, bronię i system drzwi. To powinno ich zaboleć. A może nawet będę w stanie walnąć... Jeszcze więcej pokoi. Ależ im narobiłem kłopotów. Dobra, dobra, Jones się wycofuje. Oni też się wycofali. Dobra, dobra. Mamy ich w garści. Praktycznie. Prawie że. Ion Blast gotowy, więc boom. I boom. Doskonale. Okej, mają zepsute... Okej, zdążyliśmy, zdążyliśmy. Bardzo, bardzo fajnie. Są już moi. Pike Beam zadaje jedno obrażenie na każdy pokój, który trafi. Mógłbym próbować ich zniszczyć od środka, celując ciągle Ion Blastem, który nie zadaje obrażeń. A jednak nie. Za chwilę. Dobrze. Zaraz! I done. Dostajemy trochę zapasów i czas naprawić to. A Cipuś wraca na stanowisko tu, gdzie powinien. Sara musi się uleczyć, a Jones wraca za stery.
Done. Wszystko wydaje się być gotowe i możemy lecieć dalej. No i właśnie. Tutaj. Chcę się nachapać. Ostatnia walka nie poszła wcale źle. Więc myślę, że czuję się gotowy. No i okazuje się, że to jest statek rebelii. Strategia znowu to sama. Najpierw ładuję Ion Blast i próbuję zdjąć im osłony. Wcelowało doskonale. To teraz Burst Laser też w osłony. I fuck, źle wymierzyłem to w czasie. Trzeba było z tym poczekać. Dobra, spróbujemy w takim razie Ion Blastem to nadrobić, bo Pike Beam zupełnie nie przechodzi przez fuck. Przez osłony. Trzeba im zdjąć bronię natychmiast. I dobrze by było, gdyby też osłony tym trafić. Akurat. Myślę, że nie, nie, nie. Trochę pod innym kątem i powinienem zdjąć 4 systemy naraz. W ten sposób. Bronie, silniki, osłony i tlen. Okej, oni mają problemy, my też mamy problemy. Ale nic, czego nie dałoby się naprawić. Okej, mamy gotowe bronie. Tutaj. A gdyby tak, bo faktycznie istnieje możliwość, żeby wygrać poprzez pozbawienie ich tlenu, tak żeby oni wymarli w środku, nie załatwiając przy tym statku. Więc spróbuję zamiast Pike Beam zasilić Heavy Ion. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Próbuję uciec. Okej, jakoś sobie z tym poradzimy. Mam nadzieję. Ion Blast ciągle będzie celować w tlen, a Heavy Ion najpierw w tą. Oh man, a gdzie moje osłony? Damn it, zepsuli mi bronię. To nam jest niepotrzebne, to jest ważne. Obawiam się, że mogą nam uciec w ten sposób. Aj, damn it. <gasps> Zaraz, co się dzieje? Dlaczego Jones nie ma tu tlenu? Czy ja o czymś nie wiem? A, bo tam jest dziura, o cholera. No modliszki nie są zdecydowanie najlepszymi zawodnikami do naprawiania czegokolwiek. No, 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 fuck. Nie no, muszę ich zniszczyć, ja tak nie mogę.
Powinni się już dawno udusić, no. Fuck, gdzie moje osłony? Aha, czyżby ich laser ten przechodził przez moją jedną osłonę? A to ciekawe. Próbuję się poddać, ale nie dziękuję. Warto było. Dostaliśmy zdecydowanie więcej rzeczy, a poza tym takie coś, co zwiększa szybkość odładowania napędu FTL. To się kiedyś może przydać w razie, gdyby trzeba było zwiewać. Fajnie, że się zorientowałem, że moja osłona jest trochę za mało wytrzymała, żeby ich ten laser powstrzymywać. Ja jak głupi myślałem, że ona ciągle to powstrzymuje, ale niestety nie za bardzo. Tu trzeba naprawić tą dziurę i system, bo tu nie ma tlenu. I dlatego Jones zaczął umierać. Okej, gotowe. To było głupie z mojej strony. Wydaje się być wszystko gotowe. No może jednak już trochę bardziej prostą drogą. Może nie do końca prostą, ale może nie będę już się nadziewał na ten statek. Polecę tu. Powinno być pusto. Prawie że. Pusto. Ale mamy przewagę liczebną, więc wszystko powinno pójść całkiem dobrze. No może pomijając fakt, że ta rasa jest trochę lepsza w walce, więc może być ciężko. No ale my też mamy swojego Jonesa. Fuck. Sara prawie zginęła. No ale damy radę. Okej, poszło wszystko dobrze. Gotowe. To jest Cipuś. A to jest Sara. Okej. Wszyscy na stanowiskach i jesteśmy gotowi do skoku. Okazuje się, że dryfuje tutaj sobie statek piracki bez załogi. No, zbieramy zapasy i lecimy. Nie, nie, nie. Może najpierw jednak ulepszę sobie tę osłonę, bo trochę mi to napsuło krwi. Fajnie by było jeszcze to ulepszyć, gdybym tylko mógł, ale nie za bardzo mogę. Wielka szkoda.
Jeden paseczek się przyda. I mamy dwie osłony. W ten sposób. To powinno mi dużo pomóc. I lecimy dalej. Co to jest? Słońce. Znaczy, słońce. A ja słońce nie lubię. Zobaczymy jeszcze, co tu jest. Może też będzie jakaś darmowa porcja nie wiadomo czego. Ale nic tu nie ma. No to w takim razie pozostaje tylko lecieć mi do wyjścia. I... O, nie, jednak coś jest. O, jak fajnie. Mogę sprzedać części dronów za scrapy. Wydaje mi się, że nie będą mi one potrzebne, ponieważ nie używam dronów i chyba nie zamierzam, więc spokojnie mogę sprzedać, ale dupa, jakbym miał tylko jeden więcej, to bym sprzedał 12 za 48. Nie ma innych niestety ofert. No cóż, sprzedaję 6, to zawsze 24 dodatkowe. Jestem zupełnie gotowy. Glan jak po dobrym koncercie jest poobijany, ale zupełnie sprawny. No i skoro ten koncert był taki, że Glan jest poobijany, to ja bym osobiście leciał do Zoltanów, którzy będą trochę bardziej pokojowo nastawieni. I raczej unikałbym tej nebuli, w której różne rzeczy mogą się wydarzyć, ale jak zwykle decyzję pozostawiam swoim dwóm dzielnym, jedynym widzom, którzy w ogóle patrzą na moje poczynania w FTL. Może tym razem jakaś trzecia osoba się dołączy i jej głos zaważy na tym, gdzie polecimy. Nebula czy sektor Zoltanów. Decyzję pozostawiam wam. No i ten. I do zobaczenia.